Cześć, witam Was w kolejnym materiale na tym kanale i dziś zajmiemy się omówieniem zwiastuna do ostatniego filmu czwartej fazy MCU, czyli Black Panther Wakanda Forever. Pierwszy raz ten zwiastun mogliśmy zobaczyć na San Diego Comic Con 2022. Także co? Jedziemy!
No woman, no cry. No woman, no cry. Little darling, don't shed no tear. No woman, no cry.
W początkowych scenach widzieliśmy życie matki i siostry zmarłego T'Challi. Dla niezorientowanych, aktor wcielający się w Czarną Panterę w poprzednich filmach zmarł i postanowiono oddać mu hołd w sequelu przygód jego postaci. Jak mogliście zauważyć, na tronie Wakandy zasiadła matka Czarnej Pantery, ponieważ Shuri jeszcze nie jest na to gotowa. W ogóle nie wiem, czy mi się wydaje, ale na tym ujęciu kamienna konstrukcja w tle wygląda jak starożytne świątynie z Yavina 4 z Gwiezdnych Wojen.
Good friends we have and good friends we've lost along the way. In this great future, you can't forget your past. So dry your tears, I say.
Na tym ujęciu zobaczyliśmy salę, której pilnuje zastęp Dora Milaje. Owa sala może być salą pamięci króla T'Challi. Co ciekawe, tą salę widzieliśmy na zdjęciu z planu. Podobno napisy na ścianach głoszą: spoczywaj w pokoju królu T'Challa. Z kolei tutaj pokazano nam po raz pierwszy Atlantydów. Jest to scena narodzin jakiegoś dziecka i wydaje mi się, że tym dzieckiem może być Namor, a sama scena jest retrospekcją. Namor zostanie przywódcą Atlantydy, która w późniejszej części filmu wda się w konflikt z Wakandą.
Everything gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna
No a tu pierwszy wgląd na Namora, przynajmniej w tym podwodnym kadrze wygląda dosyć majestatycznie. Swoją drogą, Atlantydzi mają bardzo ciekawy sposób pokonywania długich dystansów pod wodą. W tej sekwencji widzieliśmy jakiś statek, prawdopodobnie należący do badaczy, którzy szukają zaginionego miasta, Atlantydy. Mieliśmy też uzbrojonych żołnierzy, którzy napadli na jakieś laboratorium.
be alright now. Everything
A na tym ujęciu mamy pierwszy wgląd na Dominique Thorne w roli Riri Williams. Scena prawdopodobnie ma miejsce w laboratorium Shuri w Wakandzie i widać, że obie dziewczyny dobrze się dogadują. Zauważcie, że w filmie będziemy mieli sporo retrospekcji, bo tutaj widzieliśmy Namora w wieku mniej więcej 6 lat, który patrzy na płonący dom. Możliwe, że był to dom jego rodziców, a oni zginęli w płomieniach. Co ciekawe, na powierzchni Atlantydzi budują jakąś potężną, raczej zaawansowaną technologicznie konstrukcję. Może to być ich centrum dowodzenia.
I am queen of the most powerful nation in the world, and my entire family is gone.
Tutaj chyba Atlantydzi przeprowadzili inwazję na Wakandę i w tym momencie przyszła mi na myśl pewna teoria. Możliwe, że to Wakandyjczycy albo ktoś pod nich podszywający się zabił rodziców Namora i teraz szuka on zemsty na Wakandzie. Na tym wątku może opierać się fabuła filmu, co moim zdaniem jest dosyć ciekawe. Na tym ujęciu przedstawiony został jeden z wielu ukłonów w stronę zmarłego Chadwicka Bosemana, czyli mural z jego podobizną.
Have I not given everything?
Część akcji filmu będzie się prawdopodobnie działa gdzieś w Stanach Zjednoczonych, bo mogliśmy zobaczyć powracającego agenta Everetta Rossa, idącego mostem, a także wojowników Atlantydy, możliwe, że na tym samym moście. No i mamy Riri Williams, prawdopodobnie wykuwającą zbroję Ironheart. Z kolei na tych ujęciach możliwe, że widzimy ostateczne starcie między Wakandą a Atlantydą. Dlaczego tak myślę? Zaraz wam powiem. A więc myślę tak dlatego, że ta sceneria i ta, gdzie zobaczyliśmy Czarną Panterę, w którą wcieli się Shuri, są bardzo podobne. A zakładam, że Shuri jako Czarna Pantera pojawi się dopiero pod koniec, by zadecydować o wyniku bitwy. Na innych ujęciach mogliście zobaczyć też Namora zgłaszającego coś i zasiadającego na tronie Atlantydy. Na koniec moje przemyślenia dotyczące pierwszego zwiastuna Wakanda Forever. Moim zdaniem w filmie zobaczymy równie dużo emocjonalnych scen i takiego wspominania, co akcji typowej dla Czarnej Pantery. Myślę też, że sama produkcja będzie miała charakter dramatu z wieloma majestatycznymi momentami.
Szczerze wam powiem, że gdy oglądałem ten zwiastun po raz pierwszy, to prawie przez cały czas miałem ciarki i teraz jeszcze bardziej nie mogę się doczekać premiery Wakanda Forever, która odbędzie się 11 listopada tego roku. W dzisiejszym materiale to wszystko. W komentarzach możecie napisać, co sądzicie o pierwszym zwiastunie Black Panther Wakanda Forever, a teraz ja się będę z wami żegnał, trzymajcie się ciepło.